Drodzy Państwo, serdecznie zapraszam na spotkanie absolwentów Wydziału Podstawowych Problemów Techniki rocznika tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt siedem. Już się zdążyłem dowiedzieć, że to był bardzo interesujący, niesamowity rocznik. Organizatorzy szykują wiele atrakcji. Będzie nam bardzo miło Państwa gościć. Ja również się bardzo cieszę na spotkanie z Państwem. Ma to być podobno późne śniadanie. Będzie mi bardzo miło Państwa poznać. Do zobaczenia.
O Zygmuncie Pąku. Poznaliśmy się na pierwszym roku studiów, mieszkaliśmy w Osiku, była nas trójka, tam był także nasz e, tutaj wodzirej, że tak powiem. E, I jeszcze jedna osoba, no już teraz nie pamiętam, co?
Jokiel. Jokiel.
Jokiel, tak. No i chodziliśmy na te zajęcia do D jeden, kiedy pani profesor Łopuszańska mówiła często und hier ist der Hund begraben. Bardzo często to mówiła. Ćwiczyła nas z analizy matematycznej. No i z Zygmuntem żeśmy starali się, proszę Państwa, ukończyć te studia. Z tych studiów pamiętam jeden element, kiedy razem z Zygmuntem i jeszcze z kilkoma kolegami zdawaliśmy egzamin z teorii grup u Kornela Morawieckiego. Tak, on wtedy prowadził te zajęcia i pamiętam, że ja byłem jakiś taki zamulony, a Zygmunt był znakomity.
Tak, tak, bo on był siedemdziesiąt.
Zygmunt tam y, najlepiej wypadał, z tego co ja pamiętam, Zygmunt. Potem y, ukończyliśmy studia na y, kierunku fizyka stosowana. Y, ja poszedłem do współpracy ze świętej pamięci profesorem Henrykiem Konwentem, a Zygmunt robił doktorat u pana profesora Krzysztofa Walaska. Wtedy docenta, tak, wtedy docenta.
Tak wygląda ta odznaka. Ona się troszeczkę różni od tej, która jest e, mm, zwykłą odznaką absolwenta. Ma z tyłu specjalny taki wieniec laurowy. Więc wręczam gratulacjami. Do tego jest legitymacja z podpisem zarówno moim, jak i pana rektora. I życzę powodzenia.
Brawo.
Mam nadzieję, że będzie słowo dla
Tak, jest w tej chwili.
laureata.
A jeszcze
O, teraz właściwe, właściwe.
prezent tabliczki.
Muszę powiedzieć, że studia na Politechnice Wrocławskiej, zwłaszcza na tym wydziale, dały mi wyposażenie, które sposób zachowania, wartości, które wyznałem, które były zauważane przez innych. Ja sam też uważałem, że będąc studentem elitarnego wydziału, bo taki jest nasz wydział, mam pewne zobowiązania wobec kolegów dla podtrzymania tych wartości. Także wkrótce po habilitacji powierzono mi stanowisko prodziekana, potem dziekana, oczywiście po dwa, wtedy były trzyletnie kadencje, także ja od trzydziestu lat jestem urzędnikiem akademickim głównie. Teraz, teraz od dziewiętnasty rok jestem w rektoracie, bo najpierw jedna kadencja prorektorska, dwie kadencje rektorskie, teraz druga kadencja prorektorska, no i wygląda, że ostatnia. Oto, otoczenie, czy wśród komplementów przecież wypada się pochwalić co nieco, mówili, że podziwiają, jak ja pielęgnuję wartości akademickie. A ja je właśnie stąd wyniosłem. Od swoich kolegów i od nauczycieli, których tu widzimy. To zdecydowało, że w wyborach akademickich zyskałem przychylną ocenę. I myślę, że to jest ta wartość i to poczucie obowiązku dawało mi siłę w trudnych momentach, bo bycie rektorem to nie jest chodzenie w todze.
Co my robimy? No przede wszystkim chcemy utrzymywać więź między tymi wszystkimi osobami, które skończyły naszą alma mater, a, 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 nie, a nią właściwie, a tą uczelnią. Dużo miejsca poświęcamy, poświęcaliśmy, może trochę mniej teraz, ale mamy inne zadania, wydawnictwom upamiętniającym historię Politechniki Wrocławskiej i tak dalej. Otrzymaliście Państwo w swoich tych mm, prezentach, jakby to można było nazwać, woreczkach prezentowych, wydawnictwo Pionierzy Politechniki Wrocławskiej, napisane również przez Jednego z długoletnich członków zarządu stowarzyszenia, profesora Samsonowicza z Wydziału Mechanicznego.
Do dyspozycji w jednorocznej akcji prawie pół miliona złotych. Ponad setka studentów z niepełnosprawnością uzyskała stypendium. Te stypendia są w granicach trzy i pół do trzech tysięcy ośmiuset złotych. Muszę powiedzieć, że zawsze, ponieważ jestem członkiem kapituły przyznającej, jestem podbudowany, kiedy widzę, że w gronie tych stypendystów są studenci, których średnia zaliczeń jest ponad pięć. pięć i dwa, pięć i pół, to oznacza, że mają szóstki na zaliczeniach.
Nie ma szóstki.
Nie ma szóstek, to jest pięć i pół, tak?
Nie. Tak.
No czy pięć i pół, no ale to myślałem, że jest więcej. A jeżeli ktoś ma pięć i pół, to znaczy, że musiał, że musiał mieć same piątki, bądź
A same piątki.
Same celujące.
pięć, same celujące. I to w gronie tych studentów z niepełnosprawnością. To jest między innymi zasługa także stowarzyszenia, że tą wspaniałą akcję podtrzymuje.
Wylądowałam w branży ubezpieczeniowej i w tej chwili jestem brokerem ubezpieczeniowym cały czas, już przez te wszystkie lata. Nie, teoretycznie jestem na emeryturze, ale jeszcze ciągle pracuję w dużej takiej firmie brokerskiej. To się nazywa W T B S A Wrocław, to jest teraz P I P Group, czyli taka grupa brytyjska. No, mamy dużych, takich poważnych klientów. No i co mi dała ta praca w P P T? No przede wszystkim to, co wspomniał też Teo, to, że przy takich, przy takiej pracy trzeba też umieć wyłowić pewne rzeczy, zwrócić uwagę na pewne szczegóły, prawda, żeby tego klienta dobrze obsłużyć, przygotować mu dobrą ofertę, zauważyć, co jest najważniejsze, czyli umiejętność takiej oceny, wyciągania wniosków i takiego szybkiego, konkretnego sformułowania, prawda, żeby ten klient wiedział naprawdę, co dostaje. Bardzo ciekawa praca, praca z ludźmi, lubię pracę z ludźmi. Miałam też epizod jeszcze przez jakiś czas pedagogiczny, <laughs> bo te zakłady optyczne miały swoją klasę w takim liceum w Cieplicach Śląskich, no więc tam też jeszcze przez jakiś czas uczyłam ich fizyki i optyki.
Marią i wyjechaliśmy na studia do Stanów Zjednoczonych, do zrobienia tam doktoratu z matematyki. Um, I po zakończeniu tego doktoratu ja pracowałam na różnych uczelniach w Stanach Zjednoczonych przez jakieś sześć lat, ale moja praca była taka bardzo zastosowana, to chodziło o, to była praca w zasadzie ze statystyki związana z badaniami losowa-, losowanymi, to takie ma zastosowanie do badania opinii publicznych. Um, więc po jakimś czasie stwierdziłam, że jednak zamiast zostać na uczelni i, i robić tam pracę naukową, że chcę, jestem zainteresowana właśnie tymi zastosowaniami, więc przeszłam do pracy do firmy. Um, to była część dużej firmy międzynarodowej Unilever. Pracowałam akurat w Chesebrough Pond's w grupie klinicznej. Badania to była dentystyczne badania, więc ja, moim zadaniami było e, przygotowywanie planów na badania, na tego typu badania i opracowywanie później tych danych.
Akurat tak się złożyło, że w Instytucie Automatyki i Systemów Energetycznych we Wrocławiu, koło Hali Ludowej, był zakład, który nazywał się Zakład Automatyzacji Elektrowni Jądrowych. No i tam się zgłosiłem do pracy, zostałem przyjęty. No i moim zadaniem było budowa działu, czy w ogóle, sam niewiele umiałem wtedy, no ale generalnie no jakby miałem się zająć niezawodnością automatyki w elektrowniach jądrowych. I pracowałem tam no, dziesięć lat, ale, ale i wszystko szło w miarę bardzo dobrze, tak? Także to wszystko szło świetnie. W międzyczasie skończyłem studia podyplomowe na Politechnice Warszawskiej. Bardzo to dziwne, bo wydział był lotnictwa, ale studia były energetyka jądrowa. Także takie studia też skończyłem i to był jakby trzeci fakultet, tak, zrobiłem. No i w międzyczasie, ponieważ <clears throat> Żarnowiec był budowany w Polsce, no więc Żarnowiec to był, to był ten filar, ta baza, do którego wszyscy się odnosili. Idea była taka, że reaktory mieliśmy kupować w Rosji, automatyka z zachodu. No więc jakby z automatu współpraca wszystkich tych, którzy zajmowali się energetyką jądrową, była z natury Agencja Atomowa w Wiedniu, stypendia i, i cała ta, ta otoczka R W P G. Piękny czas.
Zacząłem pracę na e, fabryce znanej pewnie większości Radmor.
I tu zaczęły się dziwne rzeczy dziać. Otóż tak się złożyło, że mimo że to fabryka elektroniczna, to fabryka, która miała ośrodek badawczo-rozwojowy i e, mikroelektronikę. Mikroelektronikę opartą na warstwach cienkich. Tu już wszystkim się oczka świecą, tak? I nagle coś, co kiedyś mi się wydawało, ponieważ ja się czułem całe życie teoretykiem, tak to nazwę, czyli może i ciekawe rzeczy, takie jak technika próżniowa, warstwy cienkie są fajne, ale mało przydatne mi, prawda? No i nagle się okazało, że ten background, który tutaj zdobyłem, stał się, nazwijmy to, podstawą moich umiejętności w fabryce. Tak? I nagle się okazało, że by, byłem filarem w fabryce, w który, o której pojęcia wcześniej nie miałem. Tak? Mało tego, przypominacie sobie czasy laserów się zaczynały, powiedzmy, u nas i wyobraźcie sobie na produkcji laser argonowy, dwuwatowy do korekcji rezystorów cienkowarstwowych i przestaje działać. Co się stało? Nikt nie wiedział oczywiście, on się po prostu rozlustował. No to, to jesteś fizykiem, to to zrobisz.
Pytanie dlaczego? Bo już tak, robiłam bardzo dobrze te okulary, dobierałam bardzo dobrze, wykonywałam bardzo dobrze, a pacjent dalej czasami nie widział. Ja mówię, dlaczego? No i stwierdziłam tak, pewnie musi być jakaś patologia. I wtedy rozpoczęły się dotacje z Unii i przyjechali Amerykanie i otworzyli trzyletnie studia w Polsce zaoczne. Jeździłam dwa razy w, tyg- w miesiącu na trzy dni do Warszawy przez trzy lata i w wieku pięćdziesięciu dziewięciu lat dostałam dyplom Pennsylvania College of Optometry z optometrii klinicznej. Już wtedy wszystko wiedziałam, dlaczego.
Pacjenci zaczęli widzieć.